Naszym najważniejszym organem dbającym o detoksykację, oczyszczanie organizmu jest oczywiście wątroba. I wszystkie rośliny, które my możemy spożywać w celu ochrony naszej wątroby, będą wspierały również właśnie funkcje oczyszczające naszego organizmu, ponieważ wszystko, co dobre dla wątroby, jest dobre dla procesu oczyszczania naszego organizmu. I tak jak ja nie jestem za tym, żeby wykonywać jakieś protokoły detoksykujące, oczyszczające, wszystkie te bariery związane z piciem soków albo jedzeniem jednego rodzaju jedzenia przez długi czas, to nie jestem za tym, to jestem za tym, żeby mądrze wybierać zioła, które mogą wesprzeć nasz organizm. I na przykład marka Physalis, która weszła ostatnio szturmem do naszego sklepu, ma dla Was do zaproponowania produkt, który właśnie zdrowie wątroby będzie wspierał. I co w nim znajdziemy? Znajdziemy oczywiście wielką trójkę wątrobową, czyli karczoch, ostropest i mniszek lekarski, bo to są fantastyczne rośliny, które naszą wątrobę będą wspierały, ale mamy tutaj dodatkowo brzozę, która będzie stymulowała takie wydalanie substancji niepotrzebnych z organizmu przez nerki i za pomocą układu moczowego. Mamy tutaj również kurkumę, którą często używamy w kontekście takiego zwalczania stanu zapalnego, poprawy funkcjonowania organizmu właśnie, który ze stanem zapalnym się zmaga, ale kurkuma ma też duże właściwości zdrowotne typowo w kierunku wątroby, o których rzadziej mówimy, a warto na nie zwrócić uwagę. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tym produkcie, to zapraszam Was serdecznie do opisu tej rolki.